Cześć, cześć kochani, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam was dzisiaj na kolejnego vloga. Ja szybciutko się tylko witam, uciekamy, biorę torebkę, zakładam buty i lecimy, bo dzisiaj na godzinie 9:30 jestem umówiona, tak jak wam mówiłam, do kosmetyczki, także Krzysiek czeka już na dole, lecę po moją mamę i jedziemy dzisiaj fajnie spędzać dzień.
And you got me too.
You came right out of the blue.
I wanna do what you want to. We can leave and run away someday.
Dzień dobry, jest i mama. Jesteśmy już po kosmetyczce i wpadłyśmy do Zary, tak jak wam mówiłam. Tam poszedł Krzysiek na dział męski i przeglądamy sobie. No dobra, wychodzimy, słuchajcie, tu mama, proszę bardzo. Jaka stylizacja dzisiaj, elegancka. Okulary oczywiście tu. Okulary być muszą. Nie wiem dlaczego. A ja uwielbiam okulary. I jak, shopping poczyniony. Mama coś w Zarce kupiła sobie na dzień mamy. Tutaj Krzysiek ma moją torbę z Zary, także lecimy dalej. I proszę Państwa, gdzie my możemy być? Jesteśmy przy ulicy Kilińskiego, czyli na mojej ulubionej miejscówce i mamy dwie opcje zjedzenia lunchu, także zaraz podejmiemy decyzję.
Someday I've been saving you, and you save me too. Yeah, I need it. Don't you need it too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime.
Zaczyna padać, więc idziemy do miejskiego młynu. Taką decyzję podjęliśmy. Krzysiek już pierwszy, głodny.
I bet you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. But I don't know that much about you. What things you like and what you don't. It's not that long since I met you for the first time. You know we should work it out. You know we Should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you.
Moi drodzy, my właśnie weszliśmy do domu na wariackich papierach. Teraz szybko wypijemy z Krzyśkiem kawę i mamy dzisiaj trening. Ten wczorajszy trening przenieśli nam na dzisiaj. I też fajnie, bo nawet jak będzie padać, a zanosi się na to, to będzie trening na hali, więc jedziemy wszyscy razem. Krzysiek, Leo, ja i Nelcia, więc mamy bardzo mało czasu.
Ja też idę na trening.
No oczywiście, więc pijemy kawę i lecimy. I jak wrócimy, to pokażę Wam, co dostałam od dzieciaczków na dzień mamy. Jaki piękny bukiet dostałam, jakie laurki, jakiego kwiatuszka Leo mi w przedszkolu zrobił. Także wszystko Wam pokażę, jak wrócimy, więc teraz szybka kawa, no i lecimy na ten długo wyczekiwany trening.
Oh, oh. Call me anytime that you need a friend, and call me anytime when you're out of
Kochani, zobaczcie, wróciliśmy już z treningu, było super, Leo strzelił 2 gole, więc naprawdę świetnie. A ja Wam pokażę, jakie piękne w ogóle neonowe kwiaty dostałam od dzieci. Zobaczcie, jaki uroczy bukiecik. Stał na początku w kuchni, jak tylko wróciliśmy, ale teraz stwierdziłam, że postawię w sypialni na toaletce. Zobaczcie, jaki piękny neonkowy bukiecik od dzieciaczków z okazji Dnia Mamy. No przepiękny, bardzo mi się podoba. Dostałam też, zobaczcie, taką karteczkę z życzeniami śliczną. Bardzo ładna kawka, ciacho, cupcake. I tutaj zobaczcie, najbardziej co mnie cieszy, to jest taka laurka z wierszykiem od Nel. I tutaj od Leosia. Jak Leoś dał mi to serce dzisiaj, mówi: mamo, kocham cię, to nie dałam rady przeczytać w ogóle tego wierszyka i Krzysiek do mnie mówi, nie przeczytasz do końca, prawda? A ja mówię, nie, nie ma opcji. Także taki wzrusz totalny, laurki robione w przedszkolu od serca, przepiękne kwiatki, cudowna karteczka i zobaczcie, Leoś jeszcze w przedszkolu sam zrobił mi taki piękny kwiatuszek. To są najbardziej wartościowe prezenty, takie piękne prezenty cieszą najbardziej, także jestem po prostu przeszczęśliwa, mega wzruszona i no moje dzieciaki są wspaniałe. Tatuś też jest kochany, bo to nie wszystko. Ostatnio jak tatuś pytał Nelcie, co kupimy mamusi na dzień mamy, to Nelcia mówi: mamie kupimy książkę. Nel wie, że ja uwielbiam książki. I Krzysiek mnie tak podpytał, mówi, może jakieś książeczki od dzieci na dzień mamy, dwie. No i dokładnie wiedział, szepnęła mu słówko, jakich książek potrzebuje, także za chwilę Wam pokażę, bo dostałam jeszcze od dzieciaczków do tych pięknych laurek, do tych pięknych kwiatków dwie książeczki. Także już Wam pokazuję. No matko, ale piękny ten bukiecik jest cudowny. No i co Wam chciałam jeszcze powiedzieć, no to oczywiście spędziliśmy cudownie dzisiaj dzień.
Byłyśmy rano u kosmetyczki, potem jak mogliście zauważyć, szwędałyśmy się po galerii, zrobiłyśmy super zakupy. Napadłyśmy na Zarę, zrobiłyśmy zakupy w Zarze, w Rossmannie, mam też jedną rzecz z Mohito, więc myślę, że jutro po południu nagram Wam na kanał główny po prostu haul i mierzymy, dlatego że no kilka rzeczy z Zary mam, z Mohito dosłownie jedną rzecz, mam też fajne rzeczy z Rossmanna, więc zrobimy taki haul zbiorczy, ale Zarę Wam na przykład przymierzę. No zobaczymy, mam też dodatki, akcesoria, więc myślę, że taki fajny film na kanale głównym się pojawi, więc po galerii poszliśmy na lunch do młynu i powiem Wam, że jedzenie było naprawdę dobre, super. Później jeszcze wskoczyliśmy w dwa miejsca i musiałam pojechać jeszcze do Empiku, dlatego że później Wam pokażę zresztą, w Empiku zamówiłam sobie książki z polecenia Brave Ave, Karolci, dwie fajne książki i one były online dużo tańsze, jeżeli kupiłam je przez Empik sklep online niż stacjonarnie, dlatego że dwie książki, pierwsza i druga część były jakby, wiecie, za 42 zł, a normalnie chyba około 80 zł, 74,99, więc super deal, więc zamówiłam sobie kilka dni temu właśnie przez internet i odebrałam dzisiaj w Białymstoku te książki w Empiku. Także pokażę Wam jeszcze później te książki i pokażę Wam te dwie książki, które dostałam od dzieciaków, które już dawno chciałam sobie kupić i zrobili mi mega niespodziankę, więc powiem Wam, że naprawdę się bardzo ucieszyłam. Więc pokazuję książki, lecę robić wszystkim pyszną kolację i pokażę Wam jeszcze na sam koniec właśnie te dwie książki z polecenia Brave Ave, dwie części i też się już nie mogę doczekać, aż zacznę je po prostu czytać. No i u Kasi oczywiście zrobiłam sobie brwi, bo już musiałam wyregulować, zrobiłam sobie piękne neony na stopach, na paznokciach, także bardzo, bardzo fajnie. No właśnie teraz nagrywałam Wam też stories, dlatego że dzisiaj kurier też zaskoczył mnie taką przesyłką. Jak wróciliśmy do domu, to za bramką oczywiście leżały przesyłki i w tej przesyłce były rzeczy na Dzień Mamy, zobaczcie, od Bath & Body Works. Jeżeli nie znacie tego zapachu Cherry Blossom, Japanese Cherry Blossom, polecam, ten zapach jest wyjątkowy. No i zobaczcie, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy, rzeczy Bath & Body Works, także dziękuję za wspaniałą przesyłkę. Mgiełkę mam, żel mam i też kiedyś używałam tego balsamu, ale mgiełka, o Jezu, jaki to jest piękny zapach. Także jak będziecie w Bath & Body Works, to polecam serdecznie, sprawdźcie sobie te zapachy, bo rewelacja. No i ta szata graficzna, coś pięknego. No dobrze, i już Wam pokazuję. Zobaczcie, w ogóle wyszło słoneczko, przed chwilą padało, teraz świeci słońce. Dzisiaj w ogóle pogoda jest taka iście angielska. No dobrze, i zobaczcie, od dzieciaczków na Dzień Mamy dostałam te dwie książki. Tak jak mówię, tutaj z tatą było wszystko uzgodnione. No ale mówię, tak mnie śmiech ostatnio wziął, bo Krzysiek mówi: Nelcia, co kupisz mamie na Dzień Mamy? Nelcia mówi: książkę. No to taka dzisiaj zachwycona, przyniosła mi jedną Nelcia, a drugą od Leosia. I teraz tak, jedz jak Budda, jak jeść świadomie i zdrowo. Ja o tej książce Ja na nią gdzieś trafiłam przypadkowo i jak zobaczyłam jej jakby skrót, recenzję, to stwierdziłam, że bardzo chcę ją mieć. I słuchajcie, jestem bardzo, bardzo jej ciekawa. Ale tutaj też fajnie, wydaje mi się, że będzie poruszony właśnie temat postu przerywanego, tak przynajmniej mi się wydaje. Tak mi się wydaje, bo gdzieś już tam to sprawdzałam. Na pewno dam Wam znać, bo ja lubię Wam też polecać takie propozycje książkowe. A kolejna książka to jest Równowaga od Agatki. Ja Agatę obserwuję na Instagramie. Prześwietna psycholog. Jak ogarnąć dietę i odzyskać spokój. Tą książkę też już dawno chciałam mieć, dawno chciałam ją przeczytać. Jest fenomenalnie wydana. No i po prostu cieszę się, że nadarzyła się właśnie taka okazja. Ma świetne recenzje ta książka, też ją miałam gdzieś tam zeskrinowaną właśnie, więc bardzo, bardzo się cieszę, że będę mogła ją sobie przeczytać. Także to są moje dwa prezenty na Dzień Mamy. No a tutaj już książki, część pierwsza i druga, o których Wam mówiłam. Jakiś czas temu właśnie zamówiłam na Empiku online i dzisiaj w Empiku je odebrałam od Karola i jest to biohacking, przewodnik dla początkujących i tutaj mamy przewodnik dla zaawansowanych. Jeżeli chodzi o te książki, ja Karola też obserwuję na Instagramie. Jeżeli chodzi o te książki, to mówię, super to wyszło, dlatego żeby po prostu, jakbym nawet kupiła osobno, no to musiałabym sobie dokupić tą drugą część, a tutaj, tak jak mówię, no mamy dwie w cenie jednej tak naprawdę, także mam jedyneczkę i dwójeczkę i tutaj słuchajcie, proste i praktyczne sposoby zmiany nawyków, aby żyć lepiej i już Wam tutaj pokażę, tutaj jest napisane, co to jest ten biohacking, tutaj kilka słów od Karola, osiągnij maksimum możliwości fizycznych, psychicznych i intelektualnych. I zobaczcie, z poradników dowiesz się m.in. jak pozbyć się wielu problemów zdrowotnych, jak zredukować zbędne kilogramy, jak uwolnić się od przewlekłego zmęczenia, napadów głodów, jak zyskać wysoki poziom energii, świetne samopoczucie, jak świadomie zarządzać emocjami i stresem, no i wiecie, jak poprawić poziom koncentracji, jasność umysłu. Także no naprawdę super propozycji. I teraz słuchajcie, pojawia się problem, od czego by tutaj zacząć? Dzisiaj wieczorem herbatka ciepła i będziemy powoli sobie od czegoś tutaj zaczynać. Cześć kochani, my dziś mamy dzień rodziny, dzień mamy i taty. Jesteśmy w takim fajnym miejscu, ale niestety pogoda nam nie dopisała, cały czas pada, ale dzieciaki tutaj korzystają i się bawią. Zobaczcie, jakie koniki. Idziemy do koników. Zobaczymy. Możesz pogłaskać. <laughs> Nie, zobacz. Jaki fajny, cześć. Fajne? <laughs> No, cieplutko. Zobaczcie, jak to jest fajnie. My już tu kiedyś byliśmy. To jest taka Dolina Krasnoludków. Są różne przeszkody dla dzieci, place zabaw, są zwierzątka. Także super. Na szczęście przestało padać. Przed chwilą tak padało. Baliśmy się, że pogoda nam się nie udała, ale przestało padać. Fajnie jest. Mamy takiego balonika. Tutaj Leoś, tutaj tata. Nelcia poszła na plac zabaw. O, tu jaki fajny plac zabaw jest. Tam pan chyba ognisko rozpala, co? A już rozpalone. Tam jest też woda taka. Super. Część dzieciaków jeździ na konikach, na kucykach. Część się bawi na placu zabaw. Zobaczcie, tutaj zaraz będzie ognisko. Na sali mamy ciasto, kawę, herbatkę. Także idę na kawkę. Zobaczcie, jakie piękne tutaj mamy ciasta. Jest kawa, herbata. Tutaj rodzice piekli. O, jest blok. Ja muszę spróbować blok. Leo! My tu kawa, ciasto i herbatka. Tu Leoś, zobaczcie, jeszcze wam pokażę. Pływał sobie z dzieciaczkami. Tam ognisko. Ale super. I jak fajnie Leo jest? Super, nie? Super jest. Chodźcie, ci pokażę trasę. Możemy iść na skróty. Pod górę.
Chcę, żeby było szybciej.
No to jest, o patrz, już teraz od razu wchodzimy od drugiej strony. Wow. Leoś ma czapę, kaptur i cieplutko mu. Jesteśmy już w domu, moi drodzy, i znowu zerwał się wiatr i pada, ale powiem wam, że naprawdę spędziliśmy rewelacyjnie czas. Było przefantastycznie. Taka integracja, taka zabawa. Na sam koniec każda grupa przedszkolaków po kolei, wiecie, zerówka, pięciolatki, cztero, trzylatki miały za zadanie, takie fajne zadanie, w piaskownicy szukać diamentów. No i Leosia grupa znalazła ponad 100 diamentów. Kopali w tym piachu, ale znaleźli. Później były dzieci pięcioletnie i na koniec grupa Nel. Grupa Nel było tak malutko tych dzieci, więc z rodzicami. Jak weszłam, słuchajcie, jak się wkręciłam, jak w tym piachu kopałam paznokciami. No i tak mamuśki się zawzięły wszystkie, żeby te maluchy Wygrały, że po prostu wygrały, no wiecie, rodzice mieli po prostu jeszcze większy fan niż te maluszki, więc było naprawdę przeuroczo, przefantastycznie, super integracja, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Troszkę zmarzliśmy, nie powiem, że nie, więc właśnie wstawiłam zupkę pomidorową, kupiłam taki fajny makaron a la muszelki, więc robię zupkę pomidorową na rozgrzanie, już dzieci też wypiły herbatkę, zjadły, więc będzie zupka pomidorowa i dzisiaj, słuchajcie, będą ziemniaki, filety z kurczaka i do tego, słuchajcie, zrobię sałatkę z pomidorów, ale nie pomidor z cebulą i ze śmietaną, który robiłam ostatnio, a coś troszeczkę innego. I jeżeli chodzi o tą suróweczkę, sałatkę, pokażę Wam, to ja ją robiłam bardzo często, jak mieszkaliśmy w Anglii, naprawdę mega często, więc Wam pokażę. Taka fajna surówka z pomidora obiadowa, naprawdę pyszna. Każdy, komu sprzedaję znajomy, każdy z moich znajomych, którym sprzedaję ten przepis, mówi, że rewelacja. Także pokażę Wam później. Więc tymczasem ogarniamy życie. Ogarniam troszkę, sprzątam, zupka pomidorowa już się gotuje, później się zabieramy za obiadek, no i tyle. Chciałam dzisiaj, słuchajcie, zrobić jeszcze sernik nowojorski w Thermomixie, ale nie wiem, może jutro, może dzisiaj, zobaczymy. Trochę składników mi brakuje i trzeba było przejść się do naszego wiejskiego sklepiku, a nie wiem, czy te rzeczy tutaj będą dostępne. Także no to na pewno dam Wam, kochani, jeszcze znać. Moje książki już na miejscu i wczoraj zrobiłam sobie, słuchajcie, herbatkę z mlekiem wieczorem. Zapaliłam świeczkę i po kolei przeglądałam wszystkie. Do żadnej jeszcze się nie dobrałam, bo mi jeszcze tak szkoda. Jak mam nowe książki, to je wącham, przeglądam i kartkuję, więc wszystkie po kolei wczoraj sobie przeglądałam, kartkowałam. No i powiem Wam, że zapowiadają się naprawdę super. Bez wygląda tak, więc myślę, że jutro już będziemy się go powoli pozbywać. Nie jest jakoś bardzo mocno intensywny, bo pytaliście się, nie ma też robaków, także tutaj nas głowa absolutnie nie boli, jest bardzo delikatny ten zapach, trzeba naprawdę wsadzić nos tutaj, żeby ten zapach jednak poczuć. No i moi drodzy, dzień nam po prostu przeleciał dzisiaj znowu przez palce. Chciałam Wam pokazać, jak robię tą sałatkę z pomidorów obiadową i nie tylko, bo ona też fajnie do grilla się sprawdzi, do mięs. Natomiast słuchajcie, stwierdziłam, że tutaj są tak naprawdę tylko trzy składniki, więc nie ma co się rozwodzić. Więc tak, mamy pomidorki, mamy kukurydzę z puszki i mamy cebulę. Możecie dodać białą cebulę, możecie dodać cebulę czerwoną, to już wedle Waszych preferencji. I tak, dodajemy sól, pieprz, możemy dodać odrobinę soku z cytryny, ja na przykład bardzo lubię. No i oczywiście troszkę majonezu i powiem Wam, że ta surówka To jest po prostu strzał w dziesiątkę. Tak jak mówię, coś innego niż tradycyjne takie pomidorki z cebulą i ze śmietaną. Naprawdę zróbcie i dajcie mi znać, jak Wam ta sałatka, surówka smakowały, bo naprawdę przepyszne. Często też właśnie robimy ją na grilla, do obiadów, także polecam Wam serdecznie. Ja akurat mam tutaj jakiś majonez niskotłuszczowy light, ale możecie użyć swojego ulubionego, czy to kielecki, czy winiary, czy jaki tylko lubicie, nawet wegański, albo też fajnie majonez z awokado tutaj pasuje. No więc słuchajcie, ja dodam majonez i moja sałatka z pomidorów będzie gotowa. No dobrze, dobrze, kochani, nadszedł ten czas. Robimy rozdanko. Tak jak Wam obiecałam, przygotowałyśmy z mamą dla Was bardzo fajną nagrodę. Myślę, że Wam się spodoba. I tak, wiecie o tym, że ja bardzo lubię nagradzać osoby, które są aktywne, które dają lajki, które piszą do mnie komentarze. Uwielbiam czytać Wasze komentarze i zawsze powtarzam, że wszystkie komentarze czytam. Także słuchajcie, dzisiaj możecie wygrać w rozdanku taką super wodę toaletową z Meksa. I to jest przepiękny zapach, słuchajcie, dlatego że mamy tutaj w składzie arbuza, jaśmin, także naprawdę taki piękny, rześki, wakacyjny zapach. O, zobaczcie, nawet jest akord soczystej brzoskwini, cytrusów, przełamany delikatnością jaśminu i konwalii. No, powiem Wam, że ten zapach jest przepiękny. Do tego ta najnowsza kolekcja wegańska od Rimmela, Kind and Free. To są produkty właśnie wegańskie. Tutaj mamy podkład 160 kolor vanilla i z tej samej serii Kind and Free, również wegański, taki proszę bardzo podkład prasowany. Do tego wybrałam Wam świetny błyszczyk, ja go również od kilku dni testuję. Przepiękny, to jest taki lip gloss, taki brilliant. Zobaczcie, jak on się pięknie mieni. Ja bardzo, ale to bardzo lubię produkty do ust od Bourjois, słuchajcie. Tutaj mamy taki piękny, mieniący się kolor. Myślę, że w sam raz na wakacje, na jakieś wakacyjne wyjazdy. Także słuchajcie, takie cztery produkty do wygrania w rozdanku. I co musicie zrobić, to napisać biorę udział w rozdaniu i dlaczego bierzecie udział w tym rozdaniu. No i oczywiście w kolejnym vlogu podam Wam zwycięzcę, zwyciężczynię. Także za wszystkich trzymam kciuki. Postanowiłam, że takich rozdanek będzie więcej, także no miło mi będzie, jak będziecie po prostu zostawiać pod vlogami ślad po sobie, bo jak wiecie, to bardzo też nas, twórców, motywuje. Także zapraszam do rozdanka, wystarczy napisać biorę udział w rozdaniu i dlaczego. No i takie, myślę, super nagrody mamy dla Was. Dobra, kochani, żegnam się z Wami, widzimy się już w kolejnym vlogu, także buziaczki, hej, pa!